Cześć, tu DoktorTronik. To, co widzicie teraz w kadrze, to jest przetwornica Boost. Wrzuciłem niedawno jej schemat na LinkedIna z taką, z pytaniem w zasadzie do Was, co jest z tym układem nie tak. To oczywiście chodziło o koralik ferrytowy, czyli taki stratny element o bardzo niskiej rezystancji dla przebiegu. O, nie widzicie, tu jest, on tu jest, on tu jest właśnie za pomocą tej zworki będzie zwierany, bo zaraz będziemy sobie robić pewne próby. Wracając, z koralikiem ferrytowym, który ma bardzo małą rezystancję dla D C, a dla powiedzmy częstotliwości na powyżej jednego megaherca jego reaktancja albo impedancja w sumie zaczyna być znacząca, co nam zasadniczo ułatwia filtrację wszelkich zaburzeń o wyższych częstotliwościach. Tam powiedzmy powyżej pięciuset kiloherców, jednego megaherca to ma sens. No, jest ich wiele rodzajów, wiele rodzajów także materiałów, z których są wykonane. I główna zaleta jest taka, że są to elementy tanie, mają relatywnie małe rezystancje D C, więc można je po prostu w układach na przykład przetwornic dawać, ale nie w obwodzie oczka komutacji, tylko już jak filtrujemy sobie zasilanie albo gdzieś do torów cyfrowych i tak dalej. I, i właśnie takich podobnych układów e, zamieniają po prostu przebiegi zmienne, składową zmienną na ciepło, mają dużą stratność, nie powinny gromadzić energii w polu magnetycznym, tak jak to robią cewki, tylko ją właśnie wytracać. I za chwilę też pokażę tutaj na ekranie schemat, jeszcze na chwileczkę tej przetwornicy właśnie z tym koralikiem ferrytowym. I dzięki temu, że tu mam taką zworkę, a dałem dość duży koralik, tak właśnie, żeby można było tutaj goldpina w rozstawie dwa pięćdziesiąt cztery przylutować, będziemy mogli ją ściągnąć i założyć i zobaczymy, co się tak naprawdę zmienia. A zmieniają się przynajmniej dwie rzeczy, tak na szybko, jak ten układ badam, chociaż ja już go badam od tam dłuższej, dłuższego czasu, ale bardziej to, co jest tutaj <laughs> zaklejone, niż samą przetwornicę. Dobra, ale jako że widziałem właśnie takie rozwiązania w, na jednym z schematów, to chciałem Wam pokazać, co tak naprawdę ten koralik tutaj może nam zrobić i nie sugerujcie się tym, co znajdziecie w internetach na przykład. No, to chyba każdy, który to ogląda, wie. Dobrze, będziemy mieli na pewno oscyloskop do obrazowania tego, co tam się dzieje, i będziemy mieli multimetr, który w tej chwili odbija mi całą lampę i teraz od góry żarówkę mi odbija. O, tu będziemy mierzyć po prostu prąd płynący do tej przetwornicy z zasilacza. Jako że tutaj napięcie nie będzie zmienne, będzie osiem woltów, to zmiana prądu będzie nam wskazywać tylko i wyłącznie na spadek albo zysk na sprawności. Na sprawności. Dobra, będziemy tak trochę bokiem patrzeć. Tu mam żarówkę u góry, to oświetlam się, dzisiaj jest ciemno. W sensie <laughs> nagrywam późno. Dobra, i poglądamy sobie też na oscyloskopie przebieg czasowy, jak wygląda napięcie na diodzie. Switching, ten, ten switching node, czyli ta część, to wyjście przetwornicy, które jest bezpośrednio dołączone do dławika. W przypadku przetwornicy boost ono podciąga, ciągnie to, ten dławik, ale już ten dławik, nie dławik, nie koralik ferrytowy, tylko tą akurat indukcyjność dwa i dwie dziesiąte mikrohenra. Do masy ładujemy się, a potem następuje cykl rozładowania w innym oczku. No dobra, to co? Lecimy. Podpinam zasilanie. Najpierw e, od razu może na ten miliamperomierz pobieram około dwieście dziewięćdziesiąt cztery. Aha, czym to jest obciążone? To jest obciążone czterysta siedemdziesięcioomowym rezystorem. Tutaj na wyjściu jeszcze tylko zmierzymy to napięcie, bo powiedziałem, że to jest w okolicach trzydziestu woltów, a ruszałem to przed chwilą. I chcę, powiem Wam, ile tego dokładnie jest. Ja to zmierzę poza kadrem już teraz. dwadzieścia pięć kropka osiem, więc to jest troszeczkę niżej niż myślałem, czyli z osiem na dwadzieścia pięć kropka osiem. No dobra, to to tutaj z boku. No i teraz sobie tak ściągniemy, czyli włączymy do komutacji oczka, do oczka komutacji właśnie ten dławik. Popatrzcie, co się stało. Tu nie ma żadnej mowy o tym, żeby to było dobre rozwiązanie. Co to ma ten dławik tam, ten koralik, co on ma tam zrobić swoją tą stratnością, kiedy on nie ma żadnego kondensatora, na który, z którego on by mógł pracować przy napięciu stałym. On teraz jest wrzucony w oczko, a ta cała przetwornica, ona tam komutuje, ma cykl przełączania w okolicach dwóch megaherców, więc to jest naprawdę katastrofa w tej chwili. I gdybym sobie włączył analizator widma, albo zrobił z tego antenę, a może mi się to nawet uda na sondzie jeden do dziesięciu, tu mam sondę, to prawdopodobnie jeśli byśmy tą sondę położyli tu w pobliżu, musicie mi zaufać teraz, że ona tu leży w pobliżu, a ja dotknę pensetą, albo może dotknę tym, co mi tutaj zostało z sondy, mianowicie krokodylkiem, w punkt właśnie komutacji. Zobaczymy, aha, tylko że to jest bez sensu troszeczkę, bo musimy tutaj zmniejszyć amplitudę, no myślę, że aż takiej emisji to, to nie będzie, ale sprawdźmy to. Nie, jednak, jednak nie łapię, bo zaraz wam pokażę przebieg, już to wcześniej oglądałem, co tutaj się dzieje. To przebieg jest, zrobiłem teraz po prostu antenę. A nie, no widać. Widać na tym switching node. A teraz tak to wygląda, że jesteśmy krokodylkiem chwyceni dokładnie pomiędzy diodę a tą indukcyjność. Więc jeżeli tam mamy dużą komutację, to w sumie ten punkt dla wysokich częstotliwości, ten środek, czyli mamy, czyli mamy diodę i dławik, więc <laughs> muszę Wam to narysować, bo czyli wrzucę tutaj na, do filmu. To mamy po prostu taki punkt, który, jak to się mówi kolokwialnie, lata od sasa do lasa. Widać nawet tutaj taki charakter prostokątny. Może single shotem byśmy to zrobili.
No jest po prostu, widać, że on przerzuca, ale nie z taką częstotliwością, jakbym tego oczekiwał. No w każdym razie odda-, od-, odłączając to, jest dobrze, tak? I teraz zrobimy sobie znowu antenkę. Może inaczej jeszcze dokleję, do sondy dołączyłem ten kawałek koralika, więc teraz ta sonda po prostu ma znacznie większy, jest lepszą anteną. Już ciężko tu mówić o jakiejkolwiek antenowości. Jak ja teraz dotykam, widzicie, co tutaj się dzieje, po prostu siejemy. Siejemy, więc jeżeli na layoutie byłoby to jakoś w zwartym oczku zrobione, to może nie byłoby takiego kłopotu. Natomiast jeśli by to nie było, jeśli ta ścieżka byłaby troszeczkę szersza, nie powinna w sumie, no to byłaby katastrofa. Więc tutaj na pewno to nie jest dobre rozwiązanie, żeby dawać dławik w to oczko. Dobra, to co? Zerknijmy sobie na to, co się w ogóle dzieje na napięciu, bo jak tu pobieramy trzysta pięćdziesiąt miliamperów, a wcześniej pobieraliśmy trzysta, czyli pięćdziesiąt miliamperów, pięćdziesiąt miliamperów razy osiem voltów to jest czterysta miliwatów. No to tyle ekstra ciepła tu wydzielamy. Gdzieś, ciekawe gdzie. Być może właśnie w tym koraliku. Kamerę termowizyjną musiałbym tu podpiąć, ale to może w innym, za in, innym razem. Dobra, idziemy na... Więc poza, poza tym, że, że sprawność tej przetwornicy zasadniczo spadła, a w zasadzie już jak zwykle nagrywam, będę nieprzygotowany, więc pewnie na pewno ktoś mi na to zwróci uwagę w komentarzach. dwadzieścia pięć kropka osiem do kwadratu przez rezystor miał czterysta siedemdziesiąt ohmów, pamiętacie ten rezystor? Tak, to zobaczmy. czterysta siedemdziesiąt, tu są jeszcze jakieś diody L E D, ale w tym rezystorze wydzielamy jeden przecinek cztery wata, więc jeżeli mielibyśmy policzyć, jaka tu jest sprawność, no to jeden, czyli A N S w zasadzie przez A N S plus kropka cztery, to uwzględniając tylko to, to mamy spadek jeden minus sto o dwadzieścia dwa procent sprawności. Na dzień dobry po prostu. No, pi razy drzwi tam wiadomo są jeszcze te diody L E D, ale to jest rząd yy, olbrzymi. Czyli nawet jakby przetwornica katalogowo miała dziewięćdziesiąt dwa procent, no to w takim układzie, kiedy ktoś dodaje właśnie ten koralik ferrytowy z nadzieją, że mu to pomoże na przykład, nie wiem, stłumić tętnienia prądu w kondensatorach wyjściowych, albo zmniejszyć zaburzenia przewodzone, albo zmniejszyć emisję promieniowaną, no to płaci tym, o ile w ogóle to ma sens, bo ja takich rozwiązań nie stosuję, to płaci właśnie po pierwsze sprawnością, no a po drugie właśnie tym, co zaraz zobaczycie na ekranie oscyloskopu, to jest switching node, czyli ten punkt, w którym komutujemy, nie komutujemy, w którym przełączamy prąd Sygnał prostokątny mamy na tym switching node. Tak, kręcę i gadam głupoty, znaczy nie potrafię się skupić. Popatrzcie, jaki tu jest tak zwany overshoot. Mamy, jest widoczna taka silna szpilka w górę, której jak założę zaraz koral ferrytowy, po prostu nie będzie, tylko muszę się striggerować. Nie widzę, co kręcę. Gdzie jest zworka? I teraz bez tego dławika. A, bo trigger mi się zgubił, bo mam go w trybie normal. Popatrzcie jeszcze raz. Tak. No, tu mamy troszeczkę oscylacji jeszcze, ale to jest małe piwo. Tak wygląda ten przebieg. Tu widać w ogóle, że on dzwoni na tym zboczu. No tam oczywiście troszeczkę indukcyjności mi się pojawiło, bo to zwarcie w formie tego jumpera goldpinowego dwa pięćdziesiąt cztery nie jest po prostu idealne. Masa mi tu czasem nie łączy, bo mam taki układ do pomiaru w ten sposób bez krokodylka, tak? Tu wystaje mi kawałek masy, więc ja się dotykam tą częścią masy samej sondy, żeby, nie, żeby krokodylek po prostu mi tutaj nie wprowadzał e, zaburzeń. No dobra. Oj, to już chyba tak wygiąłem, że zaraz będę musiał lutować. Dobra, i teraz pyk. No to dostajemy ponad dziesięć woltów jeszcze ekstra napięcia w, na tym switching node. No więc to jest katastrofa po prostu w tym, w takim wydaniu tej przetwornicy, bo to może po prostu zabić nam diodę. A tak naprawdę to jest chyba związane właśnie z tym, że to dioda nie chce odzyskać zdolności zaporowej. Jeszcze raz, mierzymy sobie teraz dokładnie za diodą. Tutaj na napięciu właśnie tym wyjściowym, tak? Więc jak widać mamy dziesięć, dwadzieścia pięć i tu mamy te szpilki, które właśnie <laughs> wynikają z tej z obecności tego dławika, bo jak teraz to zewrę, ten dławik, to tego nie mamy. Jeszcze raz się tutaj przyjrzyjmy. Przydałaby się druga sonda, żebyśmy wiedzieli, skąd się bierze to, bo mamy osiem voltów, osiem voltów, czyli tak, tu ładujemy dławik i tu następuje rozładowanie, tak. I ta indukcyjność, a to ta indukcyjność po prostu blokuje dostęp do kondensatora, dlatego mamy takie przepięcie. No i tyle, no i tej sprawności po prostu też będziemy mieli znacznie mniej. No dobrze, tak na szybko. Mam nadzieję, że będzie to dla Was ciekawy materiał. Czekam na Wasze komentarze w komentarzach. No i wszystkiego dobrego.